Dobry wieczór, kochani. Dzisiaj pogaduchy do poduchy, jak zawsze się ja pomądrze wysłuchacie, później w razie czego czekam na super fajne komentarze, nawet i nie te fajne, ale ogólnie jakieś pytanka, nie pytanka, wszystko się, na wszystko się odpowie, wszystko się powie. Dlaczego właśnie dzisiaj chciałam poświęcić yy, ten wieczór na odpowiadanie pytań, które mm, przychodzą do mnie na skrzynkę mailową, es em esowo, yy, pytacie się o różne rzeczy związane z tarotem, związane z rytuałami, no bo chcecie wiedzieć, chcecie mieć większą wiedzę w tym, co chcecie robić, tak, żebyście wiedzieli, co z czym się je i dlaczego. I bardzo fajnie, i bardzo ja takie pytania lubię i bardzo kocham na takie pytania odpowiadać, bo wiem, że e, każdy rytuał, który chcecie wykonać, jest po prostu rzeczą przemyślaną, a nie zrobiona pod wpływem emocji, e, z, jeszcze najgorzej tych złych emocji, to już jest w ogóle przechlapane, więc fajnie, fajnie, że najpierw się pytacie, dociekacie i to jest na wielki plus. Dzisiaj napisała do mnie pani Ania, słodziutka, kochana pani Ania, która miała dzisiaj też do mnie wiele pytań i postanowiłam, oczywiście też pani Ani oczywiście odpowiedziałam na te pytania indywidualnie, ale mówię, kurczę, odpowiem może do, przy poduchach, przy, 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 przy tym nakręcaniu filmika, dlatego żeby właśnie, a może komuś się przyda ta odpowiedź na te pytania. I pani Ania zadaje mi pytanie, już Wam mówię jakie, ponieważ czytam z drugiego telefonu. Dlaczego nie wolno stawiać kart tarota podczas wykonywania rytuału? I już Pani Aniu i Wam wszystkie kochane moje serduszka odpowiadam. Dlatego, że po pierwsze, podczas stawiania kart tarota jest zupełnie inna energia. Tak? Jeżeli robimy rytuał, to do rytuału wprowadzamy też zupełnie inną energię. Energia rytualna jest bardzo silną energią. Dlaczego? Dlatego, że podczas wykonywania rytuałów przy, w, przywołujemy, tak, różne bóstwa, bogów, tak, którzy mogą nam pomóc wesprzeć ten rytuał, żeby ten rytuał był silniejszy, żeby ten, ten rytuał był bardziej efektywny, <clears throat> żeby trwał jak najkrócej, a miał super efekty, tak, gdzie nie zawsze to jest możliwe, ale, ale takie rzeczy też się zdarzają. Więc tutaj podczas rytuału jest w ogóle inna gra świec, inne zaklęcia są wymawiane, inne narzędzia magiczne są używane do tego, tak? I ta siła musi, ta cała energia rytualna, ona musi taka pozostać, jaka zostaje wprowadzona przez rytualistę. I stawiając karty, mm, zakłócamy tą energię rytualną. Ja tak się zastanawiam, żeby to jak najprościej i najjaśniej wytłumaczyć. Yy, więc stawiając karty tarota, Przy stawianiu kart tarota jest zupełnie inna energia. Tak samo ona jest twarda, ona jest ciężka, ona jest mocna, ale ona jest zupełnie inna. Bo tarociści przede wszystkim się ochraniają podczas stawiania kart tarota. Też jest taki wykonywany wstępny <clears throat> rytuał dla tarocisty i dla osoby, która korzysta z tarota. Ochronny przede wszystkim, żeby nic tam się do nas nie przykleiło, żeby nic tam nam nie pogorszyło sprawy. Więc tu wchodzi zupełnie coś innego, sto osiemdziesiąt procent inna energia. I teraz jak będziemy tak tutaj, jest piękna, czysta energia rytualna, też mocna i twarda. I teraz nagle wprowadzamy po dwóch dniach wykonywanego rytuału, wprowadzamy energię tarota, to się po prostu robi tak jak w pralce, taka mieszanina tego wszystkiego. I po prostu wszechświat wariuje. Mm, Wszechświat nie wie, jak to ogarnąć, znaczy wszechświat wie wszystko, tak? Ale wprowadzamy ten zamęt. Poza tym, stawiając dwa dni po rozpoczęciu rytuału karty tarota, czy partner do mnie wróci, czy partner zaczyna o mnie myśleć, to też jest nie, nie okej, bo my dopiero wpajamy w partnera cokolwiek przez te dwa dni tego rytuału, więc tak naprawdę on tutaj nie ma żadnych myśli. Ten człowiek jest jeszcze przez te dwa dni początkowe skołowany, oszołomiony, no bo nie wie, że jest na nim cokolwiek wykonywane, tak? Więc te skutki małe, uboczne tego rytuału czy uroku mogą na niego działać. Więc nawet <clears throat> tarot może być zafałszowany. I tarot może nam nie powiedzieć do końca prawdy, tak? Bo to są emocje, które wprowadzane są przez rytuał czy przez urok. I, i to później dopiero osoba, na której się wykonuje urok, ona dopiero przyzwyczaja się do tej sytuacji, wtedy zaczyna inaczej myśleć, wtedy te myśli są jaśniejsze, wtedy te, te myśli są logiczne i wtedy można je fajnie szczytać. A mówię, a tutaj tarot by był zafałszowany. To i, i, i wprowadzamy i, i kręcimy to po prostu wszystko niepotrzebnie i za, co, co robimy, za, nie robić za dużo wszystkiego, tak? Więc tak jak mówię, tarot oczywiście stawiamy tylko przed yy, rytuałem, sprawdzamy, czy partner chce wrócić, czy partner wróci, czy partner nie wróci. To jest właśnie też drugie pytanie pani Ani. Yy, dlatego, że i wtedy wiadomo, czy warto robić ten rytuał. Tak więc kartem tarota, kartami tarota możemy sprawdzić, czy rytuał jest sensowny, ale później, jak już się decydujemy na rytuał, nie stawiamy kart tarota do momentu właśnie, kiedy nie zakończy się ten czas <clears throat> powrotu tego partnera, tak? Czyli po rytuale jeszcze mamy te trzydzieści dni i dopiero wtedy można po tych trzydziestu dniach dopiero postawić karty tarota. Są przypadki, że e, sami sobie stawiacie karty tarota. Mm, <clears throat> podczas rytuałów.
I to jest niefajne. Bardzo niefajne. Ponieważ e, ja nie mówię, że ja jestem wybitną tarocistką, nie, broń Boże nie, ale na pewno y, nie, nie do, kurczę, chcę tak, żeby kogoś nie urazić. No, nie znacie się tak dobrze na tarocie, jak taki tarocista, który, prawda, pracuje z kartami, nie wiem, szesnaście czy dwadzieścia lat, tak? I teraz tu, tu robi rytualista wam urok, bądź zaklęcie rzuca, bądź robi rytuał, a wy sobie w domu sami kartami sprawdzacie, jak to idzie. Sprawdzacie energię rytualną. I co? I właśnie to, że nigdy rytuał się nie uda. Wprowadziliście zamęt w swój rytuał, w swój urok. Ja tak jak zawsze mówiłam, zawsze musi być czyste. Wy musicie być czyści, wy musicie być spokojni, wy musicie być pełni wiary i nie macie prawa przez ten okres rytualny, nie macie prawa tego niczym zaszwankować, niczym tego zabrudzić, tak? Tym bardziej nie kartami tarota, bo karta, karty tarota też są, prawda, siłą magiczną, silną siłą magiczną, które też mogą wprowadzić tutaj troszeczkę zamęt. Więc mam nadzieję, Pani Aniu, że Pani wie, o co chodzi już z tym <clears throat> kartem, kartami tarota podczas rytuałów. Czyli to chodzi dokładnie o to, żeby nie mieszać energii dwóch innych zupełnie energii, po to, żeby rytuał był wykonany. Tak? I już tutaj próbuję się doczytać, kochani, następnego. Już, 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 już. Mhm, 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 dobra. I teraz Pani Ania się mnie pyta jeszcze, że miała postawione karty. Czy mogłaby Pani również powiedzieć, czy na przykład, gdy mam postawione karty u wróżki w sierpniu dwa tysiące dwudziestym i z nich nie wynika, że partner nie wróci do końca roku, a będzie tylko oddalał się, to czy podejmując decyzję o rytuale na jego powrót, moja świadomość ma zakodowane, że rytuał się z góry nie powiedzie, bo karty tak powiedziały. Tak, Pani Aniu, i tak moje inne gołąbeczki. <clears throat> Jeżeli karty tarota przed rytuałem mówią nie stawiać, bo partner nie wróci, yy, przepraszam, nie robić uroków, rytuałów, bo partner nie wróci, to nie robimy rytuału i nie wykonujemy go. Przede wszystkim, tak jak tu Pani Ania dobrze zaznaczyła, nasza podświadomość łyka tą wiadomość yy, od wróżki, yy, czy od, czy od tarocisty, tak, że nie uda się, więc cały czas w podświadomości mamy te słowa i podchodzimy do rytuału z podświadomością, że nie wyjdzie, bo karty powiedziały, tak, bo karty powiedziały, że nie. A po drugie, jeżeli karty mówią nie, to ja się trzymam takiej zasady, że nie. Że nie, sta-, nie robimy wtedy rytuału, nie robimy wszelkich uroków, nie robimy wszelkich zaklęć, ponieważ karty powiedziały, że partner nie wróci. Karty wyczuwają energię partnera, karty wyczuwają miłość partnera do nas i karty wiedzą, Co warto zrobić, a co nie. A przede wszystkim też nasza podświadomość tutaj jest bardzo silna i też ona tutaj <clears throat> nam robi psikusa. Więc też my do tego rytuału nie podejdziemy czyści, nie podejdziemy do tego rytuału pewni swojej wygranej i swojego szczęścia, bo karty nam powiedziały, że właśnie ten rytuał się nie, wy-, nie wyjdzie, a my go dalej, a my i tak na upór idziemy, a i tak go zrobimy, tak? Mimo że karty mówią nie, że cały wszechświat mówi nie, ja i tak zrobię. I naprawdę może wtedy naprawdę rytuał nie pomóc, tak? Więc yy, Pani Aniu kochana i inne moje gołąbeczki, jak już mówiłam, nie, jak karty mówią nie, to znaczy karty mówią nie, nie obrażajcie się na, na innych tarocistów, że jak to karty powiedziały, że, że Przemuś mnie nie kocha, czy Sławuś mnie nie kocha, czy Hubercik mnie nie kocha. Jak to? Ja idę i dalej robię. No i później są efekty, że tak jak cały czas podkreślam, rytualista jest oszustem, bo rytualista oszukał, bo rytualista wziął kasę i mnie oszukał. Mimo tej, a ta wróżka i tarocistka, która powiedziała, żeby nie stawiać, na w ogóle gówno wie i w ogóle niech ona się schowa z tymi kartami. To są właśnie takie zdrowe podejście do życia. E, więc ja, ja mówię od razu, karty mówią nie, możecie sobie wtedy odczekać, jeżeli bardzo Wam zależy na tym partnerze i wiecie, że, że chcecie, żeby partner wrócił, to po prostu odczekajcie. Te trzy tygodnie od postawienia kart, spróbujmy jeszcze raz postawić karty. Może partnerowi coś się poprze-, po-, w życiu pochrzaniło. Może partner zmienił ym, swój stan psychiczny, może partner zaczął logicznie myśleć i uznał, że jesteśmy najwspanialsze na świecie i drugiej takiej nie znajdzie. Więc zróbmy przerwę tą trzytygodniową od kart tarota, postawmy i sprawdźmy. Może się, mówię, ta energia sprawdzi. I fajnie stawiać to u tej samej jednej tarocistki, a nie, że ta pani powiedziała, nie, ja już do niej nie pójdę, bo jak ona już powiedziała, że już nie wróci, to znaczy, że nie wróci i w ogóle nie, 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 to ja do niej, to ja do niej nie idę, idę do następnej, tak? No nie wiadomo, na jaką możemy trafić tą, tą drugą tarocistkę, tak? Więc jak już u jednej stawiamy, to już stawiajmy u jednej, już nie chodźmy, nie skaczmy z kwiatka na kwiatek, bo to tylko jest robienie sobie problemów. Yy, więc, no, więc tak jak mówię, tarot mówi nie, to nie, nie robimy, słuchamy się tarota. No mówię, no i ten tarocista też musi być, no, do, dobrze znać te karty, tak? Nie tak jak właśnie mówię, niektórzy sobie sami stawiają podczas rytuałów karty w domu, kupią sobie fajną talię, na pewno ta talia nie jest w żaden sposób <clears throat> zabezpieczona, na pewno ta talia nie jest, zrobię, nie, nie jest y, związana z nami rytualnie, z naszą energią. My sobie tutaj wykładamy karty jak w Piotrusia Panie, yy, prawda? No i okazuje się, że na, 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 narobiliśmy sobie dymu i szumu podczas rytuału, więc w ogóle sami też odradzam zabawy z kartami, ponieważ tak jak ja mówię, każdy rytualista się zabezpiecza przed postawieniem kart tarota, Robi rytuał ochronny siebie i osoby <clears throat> korzystającej z karty Tarota, to jest raz. A dwa, przede wszystkim nie każda talia z nami współpracuje, nie każda talia nas kocha i nie każda talia nam chce pokazywać mm, to, co byśmy chcieli. My musimy się połączyć też z kartami energetycznie. Ale dobrze, już przestanę się mądrzyć tutaj, bo mogę gadać i gadać, a, a nic z tego pewnie i tak nie będzie. Mm, a i dobrze. I jeszcze następne pytanie pani Anusi, kochanusi, Manusi, Malusi mojej. Czy przyszłość nie może zmienić nawet... Aha, światło jest zakodowane, że rytuały z góry na powodzenie, to było. Czy przyszłość nie może zmienić nawet rytuał? Czy, przyszło, czy przyszłość nie może zmienić nawet rytuał? Może. Czy przyszłość może zmienić rytuał? Może, ale ta przyszłość nie może być yy, stwierdzona na sto procent, tak? Bo jeżeli właśnie mówię, tutaj się stwierdza, karty tarota stwierdzają na sto procent, że partner nie wróci przez rok i to jest sztywno powiedziane, to oczywiście tego rytuał nie zmieni. Ale jeżeli karty tarota czy, czy, czy inna opcja analizy przedrytualnej yy, powie nam, że yy, partner może wrócić w ciągu roku, nie jest do końca powiedziane, że nie wróci, jest tam gdzieś otwarty na nas, nie zamknął za nami, za sobą drzwi i to wtedy tak, to wtedy tą przyszłość możemy zmienić, ale tą przyszłość taką stuprocentową pewną, Pani Aniu i moje inne robaczki, śliweczki kochane, nie można. Czyli tak jak mówię, gdzie jest stanowczo powiedziane, partner nie wróci w ciągu roku, to znaczy, że partner nie wróci w ciągu roku i żaden urok krwi, żaden rytuał, przepraszam, rytuał krwi, żaden spętanie, żadne egipskie nie przyciągnie partnera. Ale jeżeli gdzieś tam będzie nutka taka, że tak jak mówię, nie ma partner zamkniętych drzwi za sobą i chce ten partner troszeczkę gdzieś tam o nas myśli, troszeczkę gdzieś tam żałuje swojej decyzji, oczywiście tu jak najbardziej uroki, rytuały <clears throat> mają fajny wpływ na to. Więc to już mamy. I następne pytanie, a co jeśli natomiast wróżka mi doradzi, jak postępować mądrze, by była szansa na powrót? Ja się do tego dostosuję i tam, i tam ten powrót się pokaże. Mhm. Znaczy ja bym tak. Zależy na, na jakiej podstawie wróżka może dawać rady, jak postępować z partnerem, ponieważ ona jakby do końca partnera może nie znać, nie znać, możemy tam, prawda, stawiając karty, możemy wczytać się w partnera, że wiedzieć, czy on jest gburowaty, czy jest miły, sympatyczny, yy, czy trzeba mu ulec, czy my jesteśmy ulegli, bo tak naprawdę yy, tam, gdzie się związek rozpada, to nie jest do końca wina tylko jednej strony. Tam jest wina dwóch stron, tak? Więc oczywiście wróżka może powiedzieć, że jeżeli pani chce, to może pani Yy, yy, mniej się kłócić, mniej być zazdrosna. Partner wtedy nie odejdzie, partner wtedy wróci, wtedy będzie fajny związek. Tak, oczywiście tak, wróżka może zasugerować, tak? Ale nigdy nie nakazać, nigdy nie powiedzieć, że tak trzeba robić. Ona może podpowiedzieć, że jest uparciuchem, że denerwuje go u pani ta zazdrość, że to karty wyczytają. I na tej zas- i pod, na, pod tym kątem jak najbardziej możemy <clears throat> się podstosować do tego i możemy próbować z partnerem tak postępować, jak nam powiedzą karty. Bo nie tyle, co wróżka mówi, tylko karty mówią. Tak, o, je, o jego charakterze, o pani charakterze i wtedy możemy tutaj coś wymyślić takiego, <clears throat> żeby było fajnie i żebyśmy, żebyście się mogli dogadać. Ale ja zawsze pod-, mówię każdemu, kochani, że karty to jest tylko drogowskaz w życiu. Tu nie, nie musicie, jeżeli to, co usłyszycie od tarocisty, wy wcale nie musicie tak postępować. To jest drogowskaz, który zawsze możecie zmienić, który zawsze możecie przekształcić w drugą stronę. Więc nigdy też właśnie, po pierwsze, nie stawiajcie często kart tarota, to jest raz, bo można oszaleć i można tylko żyć kartami, więc ja odradzam częste stawianie kart tarota. Yy, a po drugie, mimo postawienia kart, starajcie się też sami myśleć, a gdzieś tam w podświadomości to, co karty powiedziały, mieć i postarać się to wszystko po, po, połączyć, swój tok myślenia z, z, z taką przepowiednią kart tarota, taką spójność, żeby właśnie pomóc Wam w tym uzyskaniu tego szczęścia i tej radości z życia. Więc ja mówię, ja odradzam, odradzam częste stawianie kart, broń Boże. Jeszcze tak się, przepraszam, zawiesiłam, bo tutaj jeszcze czytam, czy mogłaby Pani kiedyś, a, czy mogłaby Pani kiedyś coś o tym powiedzieć? Pani Aniu, wedle życzenia i wedle Pani prośby odpowiedziałam na każde Pani pytanie i oczywiście dla moich wszystkich serduszek kochanych tak samo mam nadzieję, że coś się z tego przyda, a jak się nie przyda, no to troszeczkę sobie czasu zajęliście moim gadaniem. No cóż, no myślę, że chyba wszystko powiedziałam. Tak jak jeszcze raz podkreślę, nie stawiać za często kart tarota. Nie stawiamy kart tarota podczas robienia rytuałów. Nie bawimy się kartami tarota sami podczas wykonywania rytuałów. I nie stawiamy kart tarota u tarocistów początkujących, bo są ogłoszenia, <clears throat> postawię karty tarota za pięć złotych. Hm, no dobra. I co? I ktoś nam naklepie takie głupoty, że my później albo się będziemy bali wychodzić na ulicę, albo będziemy jakieś kroki robić, poczynać, gdzie, gdzie, gdzie dostaniemy kopa w dupę zamiast, zamiast nam się poprawi w życiu. Hmm, trzeba troszeczkę uważać, tak? Więc yy, proponuję właśnie Wybierać dobrych tarocistów, no, dobrych tarocistów, a są tarociści dobrzy, są tarociści z powołaniem, którzy kochają karty, karty, którzy mają mnóstwo talii kart tarota, którzy dobierają te karty tarota do odpowiedniej sytuacji, do odpowiedniej energii, pięknie zabezpieczają energię swoją, pięknie zabezpieczają energię kart, pięknie zabezpieczają Was przed tym, żeby coś nam się nie przykleiło niechcianego. No i dobra, zakończyłam dyskusję i zakończyłam swoje mądrości. Mam nadzieję, kochani, że pomogłam w jakiś sposób, że, że coś tam, jakieś sprawy rozjaśniłam, a jak coś, to piszcie, będziemy dalej wszystko rozkminiać. Trzymajcie się cieplutko, kochani, ściskam Was bardzo, bardzo mocno i życzę Wam pięknej, spokojnej nocy i oczywiście jutro cudownego, pięknego dnia. Trzymajcie się cieplutko, kochani. Dobranoc.